Witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj taki odcinek, można powiedzieć, związany z ziemniakami. Yy, tutaj sobie przygotowałem yy, trochę żyłki, yy, paliwko. Tu mam jeszcze taką żyłkę. Yy, I biorę kosę i ruszamy na koszenie ziemniaków. Tam już troszkę podkosiłem, no ale tak jak widzicie, trochę się ubrudziła. Muszę ją umyć na, yy, po sezonie. Teraz się nie opłacało tego tak czyścić, bo i tak się zaraz ubrudzi. Yy, tu mam taką, można powiedzieć, założoną yy, żyłkę też yy, kupiłem te, na testy, ale taka sobie jest. Lepsze są te właśnie oryginalne ze Stihla lub mm, zbrojone z w środku ma tam jakiś, nie wiem, drut czy jakiś taki wzmocniony plastik. Także działamy. Biorę i widzimy się na polu. Na pole, tak tutaj <laughs> zrobię ten kawałeczek, tu trochę już podkosiłem. Tu miałem takich, można powiedzieć, zbieraninę tych ziemniaków, to się zasadziło koło tych warzywek, co są. Także taki, można powiedzieć, mały kawałek, mała uprawa, ale się teraz już dla siebie, można powiedzieć tak, po wiaderku kopię i mamy swoje ziemniaki. Dawno mnie też nie było, bo, no bo po prostu yy, nie miałem czasu. Druga rzecz, yy, nie, nie robiłem nic takiego ciekawego. No teraz yy, będzie sezon ziemniaczany, więc coś tam będę nagrywał. Tutaj też to wykosiłem kiedyś, ten cały rów. No i po prostu tak to wyszło, że była taka przerwa w nagrywaniu. No ja tak mówię, no ja y, nagrywam wtedy, kiedy coś mam do pokazania lub mam ochotę. Nie mam zamiaru tak na siłę coś robić, bo to wtedy bez sensu wychodzi. A nie o to w tym wszystkim chodzi, prawda? Trzeba jakąś przyjemność w tym czerpać.
Dobra, pokażę Wam, jak ten tutaj kawałeczek koszę.
No, także tak to teraz wygląda. No to jak wiadomo, no to jest taka żyłka, nie jest markowa. Kupiłem ją, można powiedzieć, za grosze. osiem złotych dałem za piętnaście metrów, taką próbkę, można powiedzieć. I rwie się tutaj tak na tym, grubsza jest lebioda czy coś, to się rwie. Te wzmacniane, co tam mam, to troszkę dłużej wytrzymują, bo są i wzmacniane, i są takie, można powiedzieć, ostrzejsze w kształcie takiego jakby świdra, śruby. Także no jest więcej tych powierzchni tnących. No najlepszą to była ta ze Stihla. Muszę sobie ją kupić. Bodajże dwieście pięćdziesiąt metrów szpula kosztuje gdzieś sto osiemdziesiąt złotych. No ale to starcza na kilka lat, także miałem taką szpulę, także no dość fajnie to. Teraz tak mówię, na szybko kupiłem to, co było, a tam muszę sobie zamówić i Kupię po prostu i będę miał na przyszłość. Także no, idziemy sobie teraz na tamto pole, pokażę wam, jak tam wygląda. Też zarosło. No jak już ziemniaki poschły, to wiadomo, nie ma pustki w naturze, musi coś zastąpić. Niestety nie będzie gołej ziemi, więc y, trawa od razu zaczęła tutaj obrastać i no i co, mimo to, że się tam pilnowało, coś tam wyrywałem zawsze, y, później tak y, przejęła inicjatywę i musimy teraz kosić. Także widzimy się za chwilę. Jesteśmy już na tym drugim polu. Tak jak widzicie, no chwasty też tutaj swoje zrobiły. Yy, ziemniaki jeszcze tam w niektórych miejscach widzę tutaj ten czerwony gatunek, bodajże Belarosa jest jeszcze w niektórych miejscach zielony, ale, ale już małe są i trawa przejęła inicjatywę. Yy, nie jest to jakieś tam badyle, nie wiadomo jakie, no ale yy, jest i lebioda i inne jakieś tutaj mm, trawy. Te, te właśnie, to tym zawaliłem sobie, jak kupowałem obornik y, koński tamtej pory. Takie dziadostwo tutaj sobie zrobiłem. Muszę to z czymś zwalczyć. Możecie w komentarzach napisać, jak takie chwasty, jaką techniką zwalczać, yy, czy pryskać zaraz teraz, czy na wiosnę, czy jak to, czy jakieś inne preparaty są, yy, czy jakoś inaczej mechanicznie, no także możecie tam napisać. Yy, Pastuch działa cały czas, jest, yy, sprawdzę tutaj, mam taki pręcik i sobie sprawdzam, słyszycie? Działa. Wyłączymy go. Baterie są ładowane tym panelem. Sprawia, sprawdza się to naprawdę bardzo dobrze. Wezmę sobie wkrętarkę. Wykręcimy.
Także wszystko tu działa. Wyłączymy sobie go i to by było tyle tu. No i zaczynamy. Weźmiemy sobie może tutaj z tej strony. Także ja Was tutaj gdzieś usadzę i będziecie mnie obserwować, jak koszę.
Że y, zrobione y, jedna, y, jedno praktycznie przejście y, udało mi się zrobić, plus tamto. Y, tam nie miałem dużo żyłki nawiniętej. Y, skończyła mi się żyłka tam już pod koniec. Y, także idzie to szybko, to nie jest jakaś y, gęsta ta trawa, znaczy te mm, chaszcze po prostu takie gdzieniegdzie wystrzeliły. Z tej perspektywy to widać, że gęste, ale tak naprawdę to jest, idzie szybko. Zostało mi tutaj jeszcze parę razy, przyjdę, może ze dwa, trzy razy. Dalej sobie po prostu robię tak, że dwa zbiorniki paliwa i idę sobie do domu. Na tyle sobie biorę. I dzisiaj tak muszę, bo dzisiaj jest rano, mamy aktualnie przed dziesiątą, a na czternastą muszę jechać do pracy. Jeszcze sobie zrobię jeden zbiornik i yy, idę do domu, także parę takich wypadów i mamy zrobione. No niektórzy tam mogą powiedzieć, że lepiej było to wziąć rotacyjną lub jakąś inną mulchera jakiegoś. Mulchera nie posiadam, a rotacyjną, powiem wam, yy, pościnałbym takie, można powiedzieć, czubki, yy, pogniótłbym te grządki tak samo, bo bym musiał jeździć i yy, no, powiem wam, nie, nie pali ta kosa z, y, dużo, y, a dla ruchu zrobię to ręcznie i będzie y, moim zdaniem estetyczniej, bo y, rotacyjna między tymi rządkami tu nie wykosi, a ja staram się jeszcze y, tutaj y, tą trawę też podbierać, y, żeby łatwiej nie pchało mi się już później tam, jak będę tą jednorządówką kopał. No lepiej to wychodzi. Robię tak co roku i jest ok. Nie mam tutaj nie wiadomo ile, a po prostu dla siebie to można tak parę razy sobie wyjść i rekreacyjnie skosić. Dobra, widzimy się później. Ja jeszcze tutaj pokoszę trochę. Może wam jeszcze coś nagram. Więc do zobaczenia za chwilę.
No, na tyle mi starczyło paliwa. Litr poszedł. Tak jak widzieliście, wykosiłem tam troszkę, tam z tyłu cały taki właśnie tutaj plac. No i tyle tych krzaczków. Także widzicie, dużo paliwa nie idzie. Zostało, wykosiłem około piętnastu. No tam kawałeczek mi brakło, no piętnaście powiedzmy tych y, rządków. Zostało mi jeszcze trzynaście, także jest dobrze. Yy, przyjdę jeszcze może z raz, dwa razy i będzie po robocie. Żyłka, powiem wam, no, no dobrze się spisuje. Yy, na pewno jest lepsza niż ta, yy, co miałem wcześniej. Yy, no ale muszę kupić sobie tą ze Stihla, będzie jeszcze lepiej, także yy, szpuli tam mi dużo nie zeszło. Pokażę wam zresztą. Tyle mi zostało, także nieźle. Praktycznie tam i z powrotem starczało bez jakiegoś większego problemu, jeszcze zostawało nawet. No to tak, na ten film byłoby tyle. Mam nadzieję, że wam się podobał. Trzymajcie się, na razie i cześć. Do następnego.